Ja nie mam uprzedzeń do nikogo, jakby nawet, jak ja znam pana prezydenta Komorowskiego nawet osobiście, jest to pierwszy prezydent Polski, z którym jestem po imieniu. Jeszcze z dawnych czasów, z lat siedemdziesiątych, z konspiracji. No teraz się nie przyjaźnimy, bo za, po pierwsze za wysokie progi, a po drugie nie lubimy się. Ale, no ale nie będę się wypierał tej znajomości, prawda? Więc jeśli by on nagle zaczął, to jest mało prawdopodobne, ale jeśli nawet i on zacząłby realizować jakiś program, który jest pożyteczny i słuszny, to dlaczego miałbym mu, nie wiem, kij w szprychy wkładać? No nie. Proszę pana, no ja nie wierzę, nie bardzo w to wierzę, że on jest do tego zdolny, bo on nie jest politykiem samodzielnym. Takie mam poważne zastrzeżenia wobec niego, że on jest faworytem razwiedki i to sprawia, że on nie jest politykiem samodzielnym, że on y, wprawdzie ma program polityczny, ale nie zawsze wie jaki. No tak, bo jak, jak polityk jest samodzielny, no tak, państwo śmiecie, jak polityk jest samodzielny, to wie jaki ma program. On może być mądry, może być głupi, ale zna swój program. Natomiast jak nie jest samodzielny, no to ma program, ale nie wie jaki, bo to dzisiaj mu powiedzą to, jutro mu powiedzą tamto, oficer prowadzący mu powie i on będzie musiał się akomodować. No, w tym sensie, w tym sensie nie bardzo jest to dla mnie, a poza tym jeszcze jedna rzecz, mam takie dwie pretensje do prezydenta Komorowskiego i, na, i uważam, że żaden przyzwoity człowiek nie powinien na niego głosować z tego powodu. Po pierwsze dlatego, ale nie dlatego, że, nie dlatego, że Komorowski czy tamtego, tylko dlatego, że prezydent Komorowski dziesiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku złamał przysięgę prezydencką swoją, kierując do uczestników uroczystości w Jedwabnem list, w którym było haniebne zdanie, że naród polski musi przyzwyczaić się do myśli, że był również sprawcą, sprawcą zbrodni drugiej wojny światowej. Więc to jest złamanie prezydenckiej przysięgi, bo konstytucyjna rota prezydenckiej przysięgi między innymi mówi, między innymi mówi, że prezydent stoi niezłomnie na straży godności narodu. Otóż nie da się pogodzić nie, po, wymagania niezłomnego w dodatku stania na straży godności narodu z oskarżaniem tego narodu o zbrodnie niepopełnione. Dlatego mówię, że złamał przysięgę prezydencką, powinien się znaleźć przed Trybunałem Stanu, odpowiedzieć za to kiedyś. To po pierwsze. Po drugie, prezydent Komorowski dwudziestego czwartego stycznia ubiegłego roku podpisał ustawę numer tysiąc sześćdziesiąt sześć o tak zwanej bratniej pomocy, która przewiduje udział formacji zbrojnych obcych państw na terytorium Rzeczypospolitej przy tłumieniu rozruchów.
Za to ja, dwa konkretne powody, dla których ja na pewno nie i mu uważam, że żaden przyzwoity człowiek nie powinien tak głosować na prezydenta Komorowskiego.